Dzień dobry, dzień dobry. Zastanówmy się, co to jest funkcja różnowartościowa. Ale żeby przejść przez to, czym funkcja różnowartościowa jest, przypomnijmy sobie, czym w ogóle jest funkcja. Powiedzieliśmy sobie, że funkcja to jest generalnie relacja, czyli mamy pewną relację zawartą w pewnym podzbiorze, czy zawartą w zbiorze x razy y, czyli x będzie jakby dziedziną, czy będzie odpowiadało za zbiór, w którym będzie zawarta dziedzina tej funkcji, y za zbiór, w którym będzie zawarty zbiór wartości tej funkcji, prawda? No, zamiast r możemy napisać sobie, że jest to pewna funkcja f, prawda? Skrótowo możemy to oczywiście napisać, że to po prostu funkcja f działa ze zbioru x w zbiór y, przy czym tu uwaga, tu od razu mamy, że zbiór x jest dziedziną, a tu, że działa w zbiorze x, prawda? Więc to uwaga, tutaj czasami bezpieczniej jest napisać, że tutaj mamy jakąś dziedzinę funkcji f, prawda? Ale właśnie, nie o to chodzi. Chodzi o to, czym w ogóle jest funkcja. Funkcja to była taka relacja, która zachowuje pewnego rodzaju jednoznaczność, prawda? Czyli jeżeli f od x mógł być równy y1 i f od x mógł być równy y2, prawda? Czyli jakby wartość funkcji f w punkcie x mogła być równa zarówno y1, jak i y2, to wtedy musiało być tak, że te punkty y1 i y2 są dokładnie takie same. I to jest ta jednoznaczność taka ze względu na wartość, prawda? Czyli funkcja w jednym argumencie nie może przyjmować dwóch wartości, to oczywiście trzeba skwantyfikować dla każdego x z x i dla każdego y1 i y2 ze zbioru y. I to jest funkcja. Czyli mamy tą jednoznaczność, że jednemu argumentowi nie może być przyporządkowana więcej niż jedna wartość. Jeżeli chodzi o różnowartościowość funkcji, to zobaczcie, tutaj tak naprawdę ideę, o co chodzi, mamy trochę zawartą w nazwie. Ma być różnowartościowa. Co znaczy? To znaczy, że ma przyjmować różne wartości. Czyli dla różnych argumentów przyjmuje na pewno różne wartości. No właśnie, czyli gdyby f od jakiegoś x1 był równy y i f od jakiegoś x2 był równy y, czyli prawda, mamy, zobaczcie, dwa argumenty x1, x2, które dają taką samą wartość. No właśnie, a skoro ma być różnowartościowa, to znaczy, że dla różnych argumentów nie może przyjmować równych wartości, ma przyjmować różne. To z tego musi wynikać, że że x1 ma być równy x2. Czyli jeżeli ona dla dwóch argumentów przyjmuje tę samą wartość, to te argumenty też muszą być takie same. Tu oczywiście możemy to dokwantyfikować, czyli dla każdego x1 i x2 należącego do x i dla każdego y należącego do zbioru y, prawda? Tak naprawdę często potocznie ten warunek piszemy w taki sposób, że jeżeli f od x1 jest równe f od x2, to po prostu z tego musi wynikać, że x1 jest równe x2. To oczywiście musi działać dla każdego x1 i x2 należącego do dziedziny tej funkcji.
Jeżeli właśnie wartości są takie same, to argumenty też muszą być takie same, albo przeciwnie, piszemy jakby zaprzeczenie, kontrapozycję tego warunku, to jest implikacja, czyli jeżeli argumenty są różne, no to wartości też muszą być różne, czyli f od x1 musi być różne od f od x2, czyli różne wartości, różne argumenty, równe wartości, równe argumenty, to też kwantyfikujemy to dla każdego x1 i x2 należącego do x. Czy to jest ważna własność? Nawet bardzo bym powiedział, jest to własność bardzo istotna. Zobaczcie, ona oczywiście zależy od wzoru. No, funkcje dane tym samym wzorem, czy funkcja dane tym samym wzorem, cokolwiek to znaczy, prawda? Zobaczcie, będziemy tutaj tak naprawdę czego szukali, badając różnowartościowość? Będziemy tutaj tak naprawdę szukali tego, czy ta funkcja dla różnych argumentów może dać takie same wartości. I zobaczcie, tu oczywiście sam wzór w sobie tej funkcji jest istotny. To są pewne funkcje, które podpadają po to, że na przykład nie będą różnowartościowe. No zobaczcie, jak na przykład weźmiemy sobie funkcję f od x równa się x kwadrat, czyli taką klasyczną, najprostszą funkcję kwadratową. To ona tak jakby sugeruje, że tutaj prawdopodobnie coś będzie nie tak. Dlaczego? No bo na przykład f od 1 to jest to samo, co f od minus 1. No i to jest 1, prawda? Generalnie jak weźmiemy dwie liczby przeciwne, to one dadzą taką samą wartość. To znowu sugeruje, że ta funkcja różnowartościowa nie będzie. Ale zobaczcie, poza wzorem, czyli tym, jak ona działa, istotna tu będzie także dziedzina. Bo patrzcie, jeżeli popatrzymy na tę funkcję i będziemy rozpatrywać tak najbardziej standardowo, czyli jako funkcję działającą pomiędzy zbiorem rzeczywistych a zbiorem rzeczywistych, to ona oczywiście różnowartościowa nie jest. No bo właśnie, na przykład to. Ale zobaczcie, jeżeli zdefiniujemy sobie funkcję kwadratową z dziedziną w przedziale liczb nieujemnych od zera do nieskończoności i o wartościach w zbiorze liczb rzeczywistych, to tutaj nie ma aż takiego znaczenia, to zobaczcie, ona już równowartościowa będzie. No bo patrzcie, wtedy będzie tak, że jeżeli wezmę sobie 2x1 i x2, czyli dwa argumenty, no to oczywiście wtedy x1 kwadrat musiał być równy x2 kwadrat, ale zobaczcie to, jak znowu zróżniczkujemy, czy pierwiastkujemy. To z tego dostajemy, że wartość bezwzględna z x1 jest równa wartości bezwzględnej z x2, ale uwaga, oba te argumenty są nieujemne, czyli wartość bezwzględna z x1 to jest po prostu x1, wartość bezwzględna z x2 to jest po prostu równe x2, czyli ta funkcja jest różnowartościowa. Czyli patrzcie, o tym, czy funkcja jest różnowartościowa, czy nie, decyduje oczywiście wzór tej funkcji, czyli sposób działania, w jaki sposób będziemy ją określać, ale także w wielu sytuacjach bardzo ważna jest dziedzina, wybór tej dziedziny, który zbiór weźmiemy, bo czasami ograniczenie dziedziny powoduje, że ta funkcja różnowartościowa już będzie, a czasami w jakichś zastosowaniach praktycznych będzie to istotne. Pamiętajcie, co to jest funkcja różnowartościowa, to jest pojęcie naprawdę bardzo ważne i bardzo istotne. No i do zobaczenia następnym razem. Dzięki. Pa, pa.